Jeśli czujesz się nie najlepiej i chcesz coś zmienić w swoim życiu, staraj się coś tworzyć, czy to nawet relacje ze sobą, czy z kimś, relacje ze sobą, taki spacer, bieganie, czy relacje na przykład z kimś poprzez rozmawianie przez telefon, czy na żywo, po prostu aby integrować się z innymi ludźmi i kooperować, to jest bardzo ważne. I również staraj się coś tworzyć. Możesz na przykład pisać dosłownie różne jakieś formaty, albo możesz pisać te wszystkie trapiące cię myśli, wszystko, co jakby najgorsze, możesz wylać na papier, albo na przykład do notatnika w telefonie, czy możesz stworzyć jakieś różne, po prostu nawet historyjki, które też jakby zawrzą ten twój ból, można powiedzieć, i potem na przykład będziesz czuł ulgę, ponieważ to po prostu wyrzucisz z siebie, czy może po prostu wygadanie się komuś, jeśli na przykład ta osoba się zgodzi, to też jest dobra metoda właśnie bardzo często, nawet po prostu pisemna często pomaga. I również możesz na przykład, jak czujesz się źle, nagrać jakiś filmik, w którym na przykład znowu powiesz wszystko na przykład, co najgorsze z twojej głowy. Możesz też również właśnie po prostu nagle nagrać jakiś filmik, który po prostu może będzie inspiracją dla kogoś innego, może właśnie po prostu zawrzesz ten ból znowu i kogoś to na przykład zainspiruje do stworzenia czegoś wielkiego, albo może na przykład siebie też zainspirujesz po prostu do stworzenia czegoś jeszcze lepszego, na przykład po tym filmiku, w którym wyrzucisz wszystko, co najgorsze. Więc serio, staraj się po prostu robić takie rzeczy i twoje życie będzie o wiele lepsze, ponieważ jeśli nasza głowa gra, jeśli nasza głowa jest czysta, no to zawsze też nasze właśnie działania będą o wiele czystsze, o wiele lepsze i o wiele dokładniejsze, więc staraj się po prostu zamieniać swój ból na coś fajnego, takiego twórczego i uwierz mi, że zawsze ten ból będzie najlepiej wykorzystany, jak możesz go. I serio, uwierz mi, że ten ból będzie najlepszym bólem wykorzystanym po prostu, jeśli zrobisz, jeśli coś na przykład stworzysz dzięki niemu. I uwierz mi, że ten ból będzie najlepiej wykorzystany, jeśli po prostu stworzysz coś z niego. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.